Czekajcie, odleję się i wam pokażę, jak się emu. Mł... A w dzisiejszym materiale trochę upalania, trochę fajnych out i więcej upalania. Także ten, zapraszam. तो तो एक दिन रहता दिल्ली दूजे दिन मैं बैठा बाली पंगा चीते से तो संजो रास्ता बिल्ली काटे का सबने डाली जब जब पैरी मांगे पैर तब तब पैरी मांगे पानी नो you know. Za nimi pojeżdżę jakimiś autami wolnymi. Bardzo tutaj, outfit, dzisiaj na latanie bokiem. Nie byle co, nie byle co. Co? Tym jeździć, tym jeździć, trzecim jeździć bez sensu. Tu raz, tu raz to jest to. I koniec dobrej zabawy. Dali, bo mi się tu raz grzeje.

Nie startuj za szybko. Cały ten 38. W górę, ale move. <laughs> ja podziękowała. Ja sobie wieszam komentarz. Si, Dobra, widzowie, ja się idę odlać. Moje miejsce to zawsze. To źle wróży! Czekajcie, odleję się i wam pokażę, jak się Emu pierdala. Moment!